Witajcie kochane, dzisiaj pokażę Wam, jak w pięć minut doczepić zawijany kucyk. Zapraszam. Zawijany kucyk, czyli taka dopinka, którą po prostu same sobie przypniecie w domu na jakąś specjalną okazję, możecie to również nosić na co dzień. Te nasze kucyki dostępne w ofercie, te, które widzicie na zdjęciu, są to włosy syntetyczne, lekko falowane. Dzięki temu jest y, duża objętość, fajny efekt, a ważą tylko sto gram. Czyli to znaczy, że nie będzie on ciężki i będzie Wam z nim wygodnie. Co będziemy potrzebować? Zwykłe wsówki i mocne gumki. E, no więc tak, kucyk możecie wyżej troszkę lub niżej sobie przymocować. E, to po prostu zależy już od Waszego wyboru. Tutaj na mojej główce manekina zrobiłam sobie już taką mocną gumką kucyk wysoki e, i do tego kucyka będę zaraz dopinać naszą dopinkę. Ok, czyli kucyk już mam. Teraz Wam pokażę dopinkę, jeszcze raz jak jest zrobiona. Widzicie, włosy są tutaj na takiej siateczce wszyte. Tutaj jest spineczka, z drugiej strony jest drzep, bo mamy też taką część tą, dzięki której ob-, zawiniecie włosy dookoła, że to będzie tak dyskretnie wyglądać. I taką wsówkę, dzięki tej wsówce ten kucyk się bardzo dobrze trzyma. Także zaraz pokażę Wam, jak go założyć. Tak jak już mówiłam, to są włosy syntetyczne. Właśnie dzięki temu są lekkie i taki kucyk jest po prostu wygodnie nosić. I tutaj mam już przygotowany z bliska, widzicie, główkę. Tutaj trzeba wpiąć tą spineczkę. Ważne jest, żeby pod kucykiem, czyli pod gumką ją wpiąć, bo jak zapniecie to inaczej, to Wam on po prostu zjedzie. Ja jeszcze tak zaraz tą główkę ustawię, żebyście to dobrze widziały, jak pod, pod gumką na tej bazie kucyka to należy wpiąć. Zobaczcie, tutaj. Czyli najpierw sobie mocno wpinam, o tak, a później będę obwijała tą wolną częścią wszystko dookoła. I po to jest drzep, ponieważ to się wszystko dokładnie przyczepi. Pamiętajcie, żeby zrobić to dosyć ciasno, żeby on Wam po prostu nie spadł. Nie martwcie się, bo to nie będzie Was boleć ani za bardzo obciążać. To jest dosyć taka wygodna dopinka. Także obwijam te włosy dookoła. Widzicie, one są dosyć długie, także starczy po prostu, żeby zamaskować to łączenie. Wygląda to bardzo naturalnie, bardzo fajnie. I na koniec, jak skończę obwijanie, to będą mi potrzebne, ja tutaj użyję dwie wsówki, żeby tak jeszcze y, zamocować, żeby, żebym y, po prostu czuła, że to się wszystko mi dobrze trzyma. Czyli z dwóch stron jeszcze sobie te włoski teraz podepnę y, wsówką, taką jak Wam wcześniej pokazałam.
Obrócę główkę tak, żebyście lepiej widziały. E, pamiętajcie, że właśnie jak podetnie, podepniecie to jeszcze mm, suwkami, to to się będzie jeszcze lepiej trzymać i będziecie się czuły pewnie po prostu, że on Wam nie zjedzie, nie spadnie, że się nic nie stanie. Na pewno zaletą takiego kucyka jest, że na specjalną okazję go możecie dopiąć. Naprawdę efekt jest bardzo fajny. Te włosy wygląda przez to, że one są lekko falowane, wygląda jakby było naprawdę mnóstwo. W tym momencie mamy dostępne trzy kolory. Ten, co widzicie na zdjęciu, na wideo, jest to kolor cztery, czyli czekoladowy brąz. Jest też dwa, czyli najciemniejszy brąz i czarny, czyli kruczo-czarna czerń jeden. Są trzy kolory, one są dostępne w naszym sklepie w w w kropka mymesis fabryka wlosa kropka p l. Zobaczcie, jeszcze tutaj na, na koniec Wam pokażę, jak ten kucyk już dopięty wygląda. Widzicie, bardzo fajnie. Jest dużo, dużo, taka duża objętość tych włosów. Wygląda jakby ich było bardzo dużo. Gdyby te włosy były proste, tym bardziej, że to są włosy syntetyczne, nie byłoby takiego fajnego efektu. Właśnie przy syntetycznych takie, takie loki, jakieś fale wyglądają fajnie. Na przykład teraz jest też taka moda na afroloki. Afroloki to też są, pamiętajcie, wszystkie włosy syntetyczne. Są dosyć lekkie, właśnie fajnie wyglądają. Pamiętajcie, że włosy syntetyczne pielęgnujemy inaczej niż włosy prawdziwe, jeśli chodzi o mycie. Zrobię też o tym film. I włosy syntetyczne po prostu już nie układamy tak jak naturalnych, czyli jeżeli kupujecie falę, to, to będziecie mieć falę. Nie da się tego wyprostować, zmienić w żaden sposób. Ale jest to na pewno fajne rozwiązanie, tym bardziej, że takie kucyk z włosów syntetycznych naprawdę niewiele kosztuje, a może odmienić Wasz wygląd szybko. E, także zapraszam do naszego sklepu w w w kropka mymesis fabryka wlosa kropka p l, gdzie znajdziecie te kucyki. E, tak jak już mówiłam, w trzech e, kolorach. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, zapraszam do kontaktu telefonicznego. E, zobaczcie, tutaj mam też inne zdjęcie, to jest w świetle dziennym akurat. E, w świetle dziennym te włoski troszkę się mniej błyszczą i wyglądają troszkę bardziej naturalnie. To jest ten sam dokładnie kolor, ta czwórka. E, tak w świetle dziennym wygląda kolor dwa, dwa, czyli najciemniejszy brąz, który też jest dostępny. E, czyli też taka właśnie taka gorzka czekolada, najciemniejszy brąz, a tak wygląda czarny, czyli czarny, kruczo-czarny, granatowa czerń, tak one są czasem nazywane. E, pamiętajcie, że właśnie bardzo ważne jest przed założeniem zrobić mocny kucyk i porządny, także przyłóżcie się do tego. E, I e, możecie, właśnie naj, najfajniejsze jest to, że e, za pomocą takiego kucyka naprawdę same możecie odmienić swój wygląd. Na, na jakąś specjalną okazję, na jakieś, na jakieś specjalne wyjście. Naprawdę jest to bardzo proste. Będziemy też mieć w naszej ofercie z włosów naturalnych takie kucyki. Także zapraszam. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli dacie łapkę w górę, będzie bardzo mi miło. Zapraszam też do subskrybowania naszego kanału. Dziękuję.